W tym ćwiczeniu przeprowadzimy szczegółową weryfikację paczki archiwalnej, czyli weryfikację kompletności materiałów archiwalnych. Jesteśmy zalogowani do portalu archiwisty jako pracownik. Z menu wybieramy przejmowanie uporządkowanych materiałów archiwalnych, a następnie paczki archiwalne. Na liście paczek archiwalnych odszukujemy interesującą nas paczkę, która powinna być w statusie zaakceptowane wszystkie metadane. Status ten oznacza, że paczka przeszła fazę weryfikacji automatycznej, weryfikacji merytorycznej, a także weryfikacji i ewentualnego poprawienia metadanych. Szukając paczki archiwalnej możemy posiłkować się funkcjonalnościami sortowania oraz filtrowania. Przy wybranej paczce archiwalnej klikamy akcję Szczegóły. System wyświetla nam szczegóły wniosku o przekazanie materiałów archiwalnych, do którego dołączona jest interesująca nas paczka. Przechodzimy na zakładkę Paczka archiwalna i jest to miejsce, w którym możemy prowadzić szczegółową weryfikację tej paczki, korzystając między innymi z takich funkcjonalności jak możliwość wizualizacji paczki archiwalnej włącznie z metadanymi materiałów archiwalnych w tej paczce, czy też funkcja wizualizacji metadanych samej paczki archiwalnej. Są to funkcje opisane w odrębnych ćwiczeniach. Możemy również, klikając w nazwę pliku z paczką archiwalną, pobrać tą paczkę archiwalną na nasz lokalny dysk. Jest to zwykły plik archiwum, który możemy na naszym dysku otworzyć i przeglądać, analizować jego zawartość. Robimy to już poza systemem A D. Gdy skończymy weryfikację szczegółową, przechodzimy do dolnej części ekranu, gdzie jest miejsce na decyzję odnośnie weryfikacji paczki archiwalnej. Mamy do dyspozycji dwie możliwości. Możemy paczkę archiwalną zaakceptować, względnie odrzucić. My paczkę archiwalną w ramach naszego ćwiczenia zaakceptujemy, aczkolwiek opcja odrzucenia jest zorganizowana dokładnie tak samo jak akceptacji. Dodatkowo możemy do naszej decyzji załączyć plik zawierający szczegółowy raport z weryfikacji. Taki plik przygotowujemy poza systemem A D E i dołączamy go do naszej decyzji.
Dodatkowo możemy umieścić komentarz, w którym opiszemy przyczyny naszej decyzji. Jest to szczególnie istotne w przypadku decyzji o odrzuceniu, dlatego że możemy wtedy opisać przyczyny odrzucenia, co będzie cenną wskazówką dla jednostki przekazującej materiały archiwalne, pozwalającą jej na poprawienie i ponowne przesłanie paczki archiwalnej. Gdy już wprowadzimy naszą decyzję, włącznie z raportem i ewentualnym komentarzem, klikamy przycisk Przekaż do zatwierdzenia i nasza paczka archiwalna zostaje przekazana wraz z naszą decyzją do akceptacji kierownika.